Cześć, witamy Was w programie Nauka to bzdura.
Cześć!
Cześć! Witamy Was w programie Nauka to bzdura.
Dzisiaj.
Cześć! Witamy Was w programie Nauka to... Cześć!
Cześć!
Cześć! Witamy Was w programie Nauka to bzdura.
W dzisiejszym
Cześć!
Cześć!
Witamy Was w programie Nauka to bzdura.
odcinku sprawdzimy wiedzę naszych uczniów z matematyki.
Zapraszamy!
Czy pytania będą łatwe? Tak. Otóż nie.
Ile to jest 1 druga plus 4 ósme?
3 piąte.
Ile końców ma 3,5 kija?
5.
To jest 1 druga plus 4 ósme.
W rozszerzeniu to 7 ósmych. Albo 4 1. O no!
Podaj wzór na prędkość.
Pi r kwadrat.
W pewnej rodzinie jest 5 braci. Każdy z nich ma siostrę. Ile jest dzieci?
Miałam 100 jabłek i dałam ci 9. Ile procent jabłek mi zostało?
Owca.
Rok temu cena wynosiła 2 zł, a w tym roku wynosi 4 zł. Ile procent cena została podniesiona?
Dobrze.
Gdzie to jest? A, dobra, no.
W pewnej rodzinie jest 5 braci. Każdy z nich ma siostrę. Ile jest dzieci?
6.
Ile końców ma 3,5 kija?
No nie wiem.
Ile to jest 256 do zerowej?
Ja nie mam.
256.
8? 256.
126. Nie, 1.
Czym się różni koło od kuli?
Globusem.
Ile zer ma miliard?
12.
24?
Ile to jest 256 do potęgi zerowej?
0.
Czym się różni koło od kuli?
Kula to jest bryła.
Ile zer ma miliard?
Miliard.
Czekaj.
Ile to jest tuzin?
Miałam 100 jabłek, dałam ci 9. Ile procent jabłek mi zostało?
O kurwa.
70. Ja śpiąca.
Ile końców ma 5,5 kija?
No 5,5 niech będzie.
Nie, czekaj!
12.
Dobrze.
Ile to jest 2 plus 2 razy 2?
8.
2 plus 2 razy 2.
8. 6. 6.
Ile zer ma miliard?
5. 6. 7.
Rok temu cena wynosiła 2 zł. W tym roku wynosi 4 zł. O ile procent cena została podniesiona?
Pierwiastek 6.
30.
To pierwiastek 6.
W pewnej rodzinie jest pięciu braci. Każdy z nich ma siostrę.
Sześć rodzeństwa jest, ja wiem, ja to znam.
Ile końców ma 3,5 kija?
Napoleon Bonaparte.
Czy 3 drugie równa się 2 trzecie?
No nie, bo to jest odwrotność.
Dlaczego? Ile to tuzin?
15.
Pani powie.
3,5 kija. Ale tu chodzi o 3 kije i pół kija. 2, 4, 6. O, ale... Kija, no to jest jak kilo określone, po połowę, no to 8 powinien być. 2, 4, 6, 8.
Ile zer ma miliard?
9.
Ile to jest 1 druga plus 4 ósme?
8 piątych.
Czym różni się koło od kuli?
Kula, koło to figura własna, a kula to
Objętość. Objętość.
Ile końców ma 3,5 kija?
Ile to jest 1 druga plus 4 ósme? Ile to jest 3 do trzeciej?
6 do trzeciej.
Ile zer ma miliard?
9.
Miałam 100 jabłek, dałam ci 9. Ile procent jabłek mi zostało?
91.
To jest 1 druga plus 4 ósme.
Ile to tuzin?
12.
No to powiedz.
To byle jaką liczbę. 6.
69.
Ile końców ma 3,5 kija?
3,5. 4.
Nie.
8. 8.
Czym się różnią liczby całkowite od naturalnych?
Liczby całkowite mogą być też ujemne, a liczby naturalne są dodatnie tylko.
Ile to tuzin?
To ja wiem.
60.
Ile końców ma półtora kija?
Co? Co? Co?
To jest jeden. Bo pół i pół to jest jeden.
4 ósme. 1 druga plus 1 druga plus 1. Dobra.
Czym się różni koło od kuli?
Bo koło, no, kula jest okrągła.
No koło też jest okrągłe, no. Koło jest kołem. Koło jest kołem, a kula jest kulą, dziękujemy bardzo.
Miałam 100 jabłek, dałam wam 9. Ile procent jabłek mi zostało?
91.
No.
Ile końców ma 3,5 kija?
2, 4, 7,5.
Ile to jest 256 do potęgi zerowej?
Miałam 100 jabłek, dałam ci 9. Ile procent jabłek mi zostało?
9 jabłek mi dałaś?
No.
1% to jest 1. <laughs> Ile nie? Ale ile procent jabłek ci zostało? Czy ile jabłek ci zostało?
Procent.
Procent jabłek ci zostało? O Boże. A, wiem, 91.
No. Ile to tuzin?
12.
Ile metrów ma metrówka?
W pewnej rodzinie jest 5 braci, każdy z nich ma jedną siostrę. Ile jest dzieci?
8. 6. 6. 10. No 5 braci i po jednej siostrze.
Rok temu cena wynosiła 2 zł, w tym roku wynosi 4 zł. O ile procent cena została podniesiona?
Jezus Maria, procent. Nie, to ja dziękuję bardzo.
Ile zer ma miliard?
10?
W pewnej rodzinie jest 5 braci, każdy z nich ma jedną siostrę. Ilu jest dzieci?
6.
Ile metrów ma metrówka?
Metr. Tak?
Ile to jest 1 druga plus 4 ósme?
1.
Czy 3 drugie to jest to samo co 2 trzecie?
Nie, 4.
Rok temu cena wynosiła 2 zł, w tym roku wynosi 4 zł. O ile procent cena została podniesiona?
No 100%.
Boro, wszystko niszczysz.
Ile wynosi pi?
2,
14. W przybliżeniu, w przybliżeniu.
Mówiłem, co ja?
Ale on...
3, 4.
Ile to tuzin?
Nie wiem. Nie wiem, no chyba 5 zer, tak?
Czym różni się kula od koła?
Kula czy kula?
Kula. Kula od koła.
Ile to jest tuzin?
12.
Ile to jest 2 plus 2 razy 2?
Ale tam dobrze powiem czy źle?
Dobrze.
8. 8. 8. To powiem 8.
Ile kolców ma półtora kija?
Dwa.
Czym różni się koło od kuli?
No, koło jest okrągłe, kula jest okrągła.
Ile to tuzin?
12.
Ile zer ma milion?
Dużo.
6. Ile wynosi pierwiastek z 3?
1.
No. Ile? Rok temu cena wynosiła 2 zł. W tym roku wynosi 4 zł. O ile procent cena została podniesiona?
Już tak.
1000.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. To już
200%.
100%, 100%.